Siemano, siemano, siemano. Witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj otworzymy sobie Elite Trainer Boxa z Lost Origin. Szybki odcineczek, szybko Elite Trainer Boxik wjechał od PokeWave. Link do sklepu PokeWave macie w opisie tego filmu. Macie tam darmową przesyłkę z moim kodem PokeGem, więc sobie sprawdźcie, co obecnie mają na stanie. Zamówcie coś, sklep jest jak najbardziej legitny. Warto sobie coś stamtąd zamówić. Zawsze mają dość szybko asortyment, który wychodzi, praktycznie na premierę, co się ostatnio u nas w kraju rzadko zdarza. A ja tutaj już rozprułem tego Elite Trainer Boxa. Brakuje mi do Master Setu z Lost Origin 12 kart. Jeden taki Elite Trainer Boxik ostatnio był rozdany na live'ie. Tutaj mamy książeczkę. Książeczka wróciła do lepszej jakości. Te z Pokemon Go nie były takiej jakości. A na co dzisiaj polujemy? Podejmijmy decyzję, na co dzisiaj polujemy. Brakuje mi na pewno czegoś tutaj. O, tej giratinki mi brakuje. <laughs> Najdroższa karta setu. No jeszcze jakiś tutaj tych Rainbow Rare mi brakuje. Perrserkera Full Arta mi brakuje. Pidgeota Full Arta mi brakuje. No trochę tych kart jeszcze jest do zebrania. Teraz zobaczycie na ekranie, ale 12 sztuk to nie tak dużo. Więc myślę, że uda się uzbierać i ten Master Set, tego Movie Max mi brakuje. Zobaczymy, co dzisiaj się uda wyrwać z tego Elite Trainer Boxa. Zobaczmy jeszcze, co jest w środku. Fajne pudełko. Pudełko się fajnie prezentuje. To leci na bok. Boosterki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem szans na coś fajnego. Oznacznik V-Star, wiadomo, kości zobaczmy. Fajna ta duża przezroczysta. Te taki kolor, ja go nie potrafię nawet nazwać. Kodzik dla Was z ETB. Szybka akcja. Koszulki fajne. Fajne kolory. Czarny, ten taki ciemnoczerwony, tu złota ta giratina. O, i złote tło z tyłu. Approved. O. Przekładki. Niedoceniana rzecz z Elite Trainer Boxów, a ja akurat wykorzystuję do przekładania kart. No, kilogram energii. No i to by było na tyle. No i dodatkowo dostajemy właśnie takie fajne pudełko. Myślę, że to najfajniejsze, żeby sobie coś w nim przechować. Jakieś karty, kolekcje i położyć tam z tyłu na przykład na taką półeczkę kolekcjonera. Dobra, ale to leci na bok. Nie lubię przedłużania.
Pierwszy cichy booster i w pierwszym cichym boosterze Machamp na rewersie, a za nim Drapion V-Star. Więc mamy pierwszy dropik dzisiejszego odcinka. Drapion V-Star. Tak się prezentuje. Bardzo fajna karcioszka. Ja fan. Kodzik standardowo z boosterka dla Was. Zakoszulkujmy sobie go. Cichy booster dropi. Proszę bardzo. Co to? Co on tu coś ma? No, jakiś brudny. No trudno. Brudny Drapion. Lecimy z następnym boosterem. Kontrola jakości nie istnieje. Tutaj mamy kodzik. A teraz zrobimy sobie przełożony. I w przełożonym Seadra, Seviper, Galarian Stunfisk, Binacle, Gumi, Bronzor, Snover, za Snoverem Jynx, za Jynxem Mimikyu na rewersie i Dewgong, zwykła rereczka. No, liczymy na jakiś dropik. Jak zawsze, bo widzieliście, ostatnio te odcinki takie nie chciało dropić, tak? No to może tutaj, w tym ETB tak sobie pomyślałem. Może w tym od PokeWave akurat coś fajnego, no. Może akurat się uda. Koniecznie zostawcie też łapę, zostawcie suba. Na następnym odcinku będę od PokeWave rozdawał dropy z Pokemon Go, więc myślę, że warto nie przegapić. No i za Sablajem zwykły Poliwrath. Tak to jest. Boostery otwiera się szybko. Boostery otwiera się szybko, ale one dropią wolno, bo jak to powiedział kiedyś ktoś mądry kolekcjonujący karty Pokémon, raz pod wozem, raz pod wozem. Damage Pump, Dottler, Mienfoo, Litleo, Gastly, za Gastlym Ducklett, za Gatletem Hisuian Zorua. Fajny. Blipbug i za Blipbugiem Cramorant, grywalna karta. To już się dowiedziałem, grywalna karta, ale my tu polujemy na rzadkie kolekcjonerskie karty. Grywalne w drugiej kolejności. Ja myślę, że coś jeszcze będzie, nie wiem, czuję tak, że coś jeszcze będzie w tym ETB, w tych boosterach. Luvdisc, Falinks, Poliwag, Gligar, Gumi, na rewersie Magcargo. Ja czuję. Widzę, że zostawiacie teraz dużo łap i dużo komentarzy piszecie, że się uda. Dzięki za wsparcie, dzięki za suby wszystkie. No, ja się nie mogę doczekać, jak aż wbijemy 2000. Na 2000 rozdam coś grubego. Tak jak widzieliście ostatni odcinek, otwieraliśmy 6 booster boxów, to myślę, że na 2000 też otworzymy coś grubego i rozdamy coś też fajnego.
Bo tutaj na razie to ETB, no to najfajniejsze z tego ETB na razie pudełko. Ja fan pudełka na razie, największy. Do przechowywania kart. Bo ładne jest. Lubię moje kolory, czerwony i ten czarny. Galarian Stunfisk, Machop, Pikachu, Jynx, za Jynxem Litwick sobie. No nie można tak, Litwick, no płoniesz sobie na trawie takiej suchej. Odisha jeszcze spalisz, Mienshao i za Mienshao Bouffalant. Czat. Komentarze. Kciuki chcę widzieć. Chcę widzieć kciuki w górę. Kciuki w górę trzymane chcę teraz widzieć, bo to jest Last Pack Magic. Lake City, Lumineon, Mirage Gate, Skwovet za Skwovetem, Gligar, Phantump, Sudowoodo, Bronzor za Bronzorem, Hisuiański Growlithe i Porygon. No to zobaczcie, 8 boosterów, z 8 boosterów brudny Drapion. Tutaj jest brudny, jakąś czymś czarnym. Brudny Drapion, więc zostawcie łapkę na pocieszenie. Uda się następnym razem, na live'ach coś też dropimy, więc nie jest źle. No i polujemy dalej na te 12 kart do Master Setu. Więc dzięki, dołączajcie do Discorda. Na Discordzie również jest konkurs o klaser, kończy się ostatniego dnia września, więc myślę, że warto dołączyć. Trzeba coś wyrzeźbić, ulepić z plasteliny bądź wyszydełkować i można zgarnąć klaser wypełniony kartami. Karty tam są naprawdę grube i super, można zobaczyć zdjęcia również na Discordzie. Trzeba mieć 5. level, żeby dołączyć do tego konkursu, więc trzeba wcześniej trochę na Discordzie popisać, no oczywiście nie spamować. Myślę, że wszystko jest jasne. Jak macie jakieś pytania, możecie zadać je na Discordzie, na pewno ktoś wam na nie odpowie. A na dzisiaj to by było tyle, więc dzięki za uwagę, krótszy odcineczek, no ale raz pod wozem, raz pod wozem. Trzymajcie się, cześć!